Leci samolot gdzieś nad daleko Syberią. Nagle do stewardessu podchodzi jeden z pasażerów i mówi: proszę otworzyć mi drzwi, muszę tu wysiąść. Zdziwiona stewardesa: nie, nie mogę, jak? Proszę natychmiast otworzyć, zaczyna się denerwować pasażer. Dziewczyna poszła na skargę do kapitana samolotu. Jaki pasażer? Taki maleńki w dużej czapce? Zapytał kapitan. No tak, to niech pani otworzy, on zawsze tu wysiada. A swoją drogą, kochani, co to za dziwne smugi na polskim niebie? Dzień dobry, moi drodzy. Na wstępie, kochani, chcę wam bardzo podziękować za kawę, którą mnie szczodrze częstujecie. Miło jest wiedzieć, że to, co robię, jest potrzebne. Zapraszam was na zapasowy kanał. Przetłumaczyłam ciekawą moim zdaniem rozmowę Garlanda Nixona z Rayem McGovern i Scottem Ritterem. To była ocena przemówienia Władimira Putina na forum ekonomicznym. Rosja to państwo terrorystyczne. Takie było motto w niedzielę siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku demonstracji przed ambasadą Rosji w Warszawie. Uczestnicy akcji zaapelowali do władz Polski i Unii Europejskiej o oficjalne uznanie Rosji za państwo terrorystyczne. Czytamy na profilu facebookowym Euromajdanu. Ilu jeszcze niewinnych ludzi musi zabić Rosja, aby świat wreszcie nazwał rzeczy po imieniu? Dlaczego Zachód nie wzmocni swoich sankcji wobec Rosji po atakach na ludność cywilną w Odesie, Kremenczuku, Mikołajewie, Winnicy? Należy uznać ten kraj za największą organizację terrorystyczną na świecie i odizolować go od reszty świata. Inaczej zabiją nas wszystkich, apelowała Wiktoria Pogrebniak, aktywistka organizacji Euromajdan Warszawa. Podczas demonstracji ukraiński malarz Wolodymyr Melemuka przeprowadził przedstawienie pod tytułem Państwo Matrioszka. Zaprezentował dwumetrową matrioszkę wykonaną własnoręcznie, która z zewnątrz wyglądała pięknie, kolorowo i ładnie. Napisane słowa, które rosyjska propaganda mówi wszystkim. To tylko Putin, wielka kultura, balet i temu podobne. A od środka, gdy ją otworzył, była czarna i wypełniona bronią. Rosja jest państwem matrioszki, terrorystyczna matrioszka. Ciemno, okropnie, paskudnie, bo tak wygląda prawdziwa twarz tego państwa terrorystycznego. Chcemy, aby społeczeństwo międzynarodowe wreszcie zrozumiało swoje intencje i uznało Rosję za państwo terrorystyczne, powiedział Melemuka. Podobne demonstracje pod hasłem Rosja jest państwem terrorystycznym organizowane są w czterdziestu siedmiu miastach na świecie. Ich uczestnicy wzywają władze państw do uznania Rosji za państwa terrorystyczne.
Wśród uczestników akcji zauważyłam też babcię Kasię. Tym razem zamiast sześciokolorowej torebki dostała w rękę chorągiewkę ukraińską. Co skłoniło kobietę komandoskę Homo Commando do wzięcia udziału w tym przedsięwzięciu? A może kto i za ile? A może po prostu szła sobie kobiecinka do kościoła, a tu nagle na jej drodze ciekawa akcja się rozwinęła. Zastanawiam się, czy to w ogóle jest normalne, aby Ukraińcy urządzali sobie wszelakie akcje pod ambasadami w Polsce, a to pod rosyjską, a to pod węgierską. Polska to nie Ukraina, a ambasady te powinny być pod ochroną państwa polskiego, a nie ukraińskiego. Po raz kolejny prowokują, są w Polsce tylko gośćmi, a ciągłe obrażanie innych polskich gości źle świadczy też o gospodarzach, gdyż pozwalają na takie akcje. Zastanawiająca jest nazwa fundacji Euromajdan Warszawa. Czyżby Sorosiątka zamierzali tu urządzić Majdan? Czy może tu w Warszawie będą przyjmować zamówienia na przeprowadzenie Majdanu i jako objazdowy cyrk jeździć w tournée po Europie? A jak to rozumieć? Jakie są założenia i cele takiej fundacji? Na czele fundacji Euromajdan Warszawa stoi Natalia Panczenko. Pamiętam ją z czasów Majdanu w Kijowie dwa tysiące czternastego roku. Była wtedy wolontariuszką Fundacji Otwarty Dialog. Jak widzimy, po latach usamodzielniła się i uaktywniła się do takiego stopnia, że została aktywistką roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, nadanego jej przez gazetę Wprost. I tu też pojawia się pytanie, dlaczego niby polska gazeta nagradza Ukrainkę protestującą w Polsce? Nie, no aktywna to ona jest, widzieliśmy ją, a to na granicy polsko-białoruskiej w Kukurykach, a to na polsko-niemieckiej granicy rozgrzewająco do blokady tirów jadących w kierunku Białorusi, a to ósmego maja w Warszawie na marszu i mitingu prowadzonym razem z Martą Lempart, a to dziewiątego maja organizowała to haniebną akcję, znieważając ambasadora Rosji, a to pod ambasadą Rosji, Węgier, a to z petycją do kanclerza Niemiec. Aktywna jest ponad miarę, ale nie przedstawia polskie interesy. Uważam, że wręcz przeciwnie, szkodząc im. A skoro już jestem przy temacie, to wspomnę, że młody człowiek, który na mitingu z okazji kolejnej rocznicy rzezi wołyńskiej jedenastego lipca w Warszawie położył niewypał pod nogi organizatorom, ich zdaniem działał na czyjeś polecenie. Zostało pomyśleć, komu najbardziej zależało na tym, aby zakłócić wydarzenia o tej tematyce, a może zastraszyć, aby odbić ochotę na przyszły rok.
Ostatnio dostrzegam przewagę aparatu fotograficznego nad kamerą, czyli zdjęcia nad filmem. Lubię oglądać utrwalony moment piękna natury, flory, fauny albo chwycone znienacka ludzkie emocje. Film pokazuje nam wydarzenie czy krajobraz, jak w tym przypadku, w całości. Ale to zdjęcie najlepiej potrafi uchwycić piękno, brzydotę albo emocje, gniew, strach, radość, niepokój, zdziwienie. Potrafi wywołać wspomnienia z zapachem i smakiem włącznie. Zdjęcie, jak i książka, bardziej niż film, działają na wyobraźnię.